Zaczynamy od porządnego rozczesania włosów. Żeby zrobić kłosa, najlepiej z kitki, musimy zebrać włosy na tej wysokości, na której chcemy mieć kucyk i splątać taką gumką, która będzie najmniej widoczna. Kiedy kucyk jest gotowy, bierzemy cienki kosmyk włosów z prawej strony i drugi z lewej i przekładamy przez siebie, mocno dociskając. I tym sposobem będziemy robiły przez całą długość kucyka. Z lewej strony i z prawej strony. Im cieńsze kosmyki, tym będzie kłos sprawiał wrażenie takiego ciaśniejszego. Ale im grubsze, tym z drugiej strony szybciej się zaplotą. I powstaje nam drugi kucyk, tak jakby nad tym przednim. I mocno ściskamy i cały czas dokładamy z lewej strony i z prawej.
Kiedy skończą się włosy z poprzedniego kucyka, zaczynamy dobierać z nowego, tak samo z prawej strony i z lewej dokładamy. I tak już do samego końca. Kiedy kończą się powoli włosy, które możemy dobierać, ściskamy mocno i splątujemy gumką. Im mniej widoczne, tym lepiej. I efekt końcowy powinien wyglądać mniej więcej tak.